Siemaneczko, tu Sarsa i Storytime i ze mną jest Paweł Smakulski, nie mąż, producent muzyczny i współtwórca naszego synka Leonarda. Mamy dla was storytime. Naszym celem jest dzielenie się z wami e, nasz, historiami prosto z naszego życia, które czasami bywają hardkorowe, czasami trochę nam jest wstyd o tym mówić, co nas e, doświadczyło, ale wierzymy w to, że niczym się nie różnimy od was, więc może trzeba oswoić po prostu powoli te wszystkie <laughs> życiowe fuck-upy i demony.
Demony.
Postanowienia noworoczne.
Ale to...
Co jest u ciebie na pierwszym miejscu postanowień noworocznych?
Nie wiem. Ty powiedz pierwsza.
Ja mam powiedzieć pierwsza.
No.
Ja mam, słuchaj, na pierwszym miejscu, to ja cię ośmielę. Ja mam na pierwszym miejscu w naszych, w, pos- w postanowieniach mam, żeby w końcu zacząć robić coś bez ciebie w życiu.
A ja jestem śmiały, śmiałkiem jestem. <gasps> Właśnie ja nie chciałem tego mówić. To strasznie brzmi, jak się to na głos powie.
Ale to jest dobre w naszym wypadku.
No nie no, ale to oczywiście ja jak najbardziej yy, szanuję to, bo to jest...
Drodzy Państwo, szanowni słuchacze, ja to wytłumaczę, o co chodzi w tym. Jesteśmy niemężem, ja, Paweł jest moim niemężem, ja jestem nieżoną, żyjemy w nieformalnym związku, mówi się na kocią łapę?
Powiedz państwu.
No i niech tak będzie.
No tak.
Ty jesteś konkubiną, a ty konkubentem. Jak to
Tak, po
Tak.
brzmi, o kurde.
prostu tak.
Fu. Ale mamy też syna wspaniałego w tym wszystkim i to się jakoś toczy i całkiem dobrze.
No, kon- konkubinat.
I od ośmiu lat jesteśmy razem, dwadzieścia cztery godziny na dobę. I podejmowaliśmy nieudane próby, żeby zacząć robić rzeczy osobno. Ja na przykład zakładałam jakieś, jakieś side projekty muzyczne i Paweł też. I to się zawsze kończyło tak, że się nawzajem zapraszaliśmy w końcu do tych projektów. Więc bez sensu. Mieliśmy chodzić osobno na treningi i w końcu i tak chodziliśmy razem, więc też bez sensu.
Tak. Tak. Tak, raz chodziliśmy na, na treningi, ja, ty byłaś pierwsza, potem dałaś mi prezent, żebym ja też chodził na, ten, na te treningi, potem tam chodziliśmy razem.
Tak. Ściągałam cię. Chodziliśmy razem.
Później znowu była przerwa jakaś taka, potem znowu ja poszedłem pierwszy, mówię, ja muszę iść do fizjo, a ty mówisz, ale też poszłam, wiesz, do fizjo, kurde.
Ja też z tobą pójdę.
No mówię, dobra, to przyjdź na, na mój trening, to zrobimy razem ten trening. No i tak trenowaliśmy już od, od, od tego momentu razem.
Iluś lat.
No i teraz jest taka następna historia, że ja poszedłem e, też e, ćwiczę jakieś tam e, sporty walki, tak? No, ale Marta też coś by chciała robić, bo wiadomo, że tam trzeba się ruszać i w ogóle mieć jakieś tam e, zajęcia, tak?
Bo chcę z tobą coś robić.
Poza, po, e, po, poza pracą.
No nie, bo ty mi powiedziałeś, że ja nie mam żadnych zainteresowań oprócz, oprócz śpiewania.
No. Nie, no to ty szukałaś tego, żeby na treningi gdzieś chodzić, tak?
Ja szukam zainteresowań nowych.
Że, żeby się, no, ale też żeby się ruszać w ogóle, tak?
No. Też, tak.
Nie, żeby, no, żeby coś robić.
No i co, Rudolf?
Jakby z ciałem. No i, e, ale
Szanowni Państwo, tylko odsyłam do wersji wideo naszej rozmowy, bo Paweł ma latarkę e, prawdziwego elfa. Czy to jest nos Rudolfa na głowie, na czole?
to jest nos na, na czole.
To jest alarm.
Tak, to jest alarm, alarm, alarm.
Alarm rozstaniowy.
<laughs> Tak.
Alarm, w końcu trzeba zrobić coś osobno. No dobra, no i co? I ty powiedziałeś, że ty trenujesz sport?
Nie, no i szukamy, słuchajcie, jedziemy busem, ja szukam mówię, zajęć dla, dla Marty, bo Marta no tak nie do końca jakby wie, co ona na siłowni, no trochę mnie się tak nudzi na siłowni.
No to, no to może nie wiem, może jakieś, wiesz, może jakieś takie sztuki walki, coś takie, no fajnie, ale kurde, no te implanty mam, nie? Więc no nie mogę.
A no dobra, musisz dojaśnić słuchaczom, po prostu chodzi...
A tak, no implanty Marta ma e, takie implanty w uszach, e, takie sztu- po prostu ma sztuczne uszy. <laughs>
I one mogą odpaść, jakby ktoś mi przywalił rękawicą w głowę.
I one mogą odpaść, tak. Tak odpadają. E, po prostu, no.
Przecinasz nitkę w środku i odpadają uszy.
Tak, to jest, no, tak.
No, nie mogę mieć wstrząsów takich mocnych.
<laughs> Nie może mieć wstrząsów głowy, tak?
Tak.
I że jak ktoś mocno uderzy, to tam się coś może stać. No więc te sporty walki odpadają, ale Marta mówi, no wiesz, ale może coś takiego właśnie, kurczę, delikatnego, ale jednak trochę takiego duchowego, żeby to było takie, ale że też była rywalizacja.
I rywalizacji. Szczypta rywalizacji.
Mówię, kurde, to jest ciężko, nie? Ale się okazuje, że patrzę, tak przeglądam, mówię, ty może kung fu. No i, i, i jakby szczęśliwym trafem okazało się, że mieliśmy pod domem klub w ogóle świetny kung fu, kung fu Sanda.
Poszliśmy. Tak, bardzo fajny. Mhm.
To jest chyba, bo z tego co...
Taki hardkorowy.
Tak, no to potem się okazało, że, <laughs> że to w ogóle nie jest takie jakby...
No nie no, laska mnie tam skopała na grubo.
Yy, Marta została skopana.
Siniaki miałam takie na rękach.
Tak, było utwardzanie. Ciach, ciach.
Utwardzanie mi zrobili na pierwsze zajęcie takie, że wiesz,
I skończyło się kung fu. No, ale byliśmy na tym treningu osobno.
byliśmy razem.
Byliśmy razem.
No więc w postanowieniach noworocznych jest, że spróbujmy zrobić coś osobno. I nie wiem, czy słuchacze mają tak samo, bo wiem, że są różne typy związków. Wiem też, że zwyczajowo jest tak, według norm, że pary widują się tylko wieczorami, popołudniami, nie? Bo jednak pracują osobno. I wiem też o tych badaniach, które były po, postpandemiczne badania, jak wiele par się rozstało, ponieważ przeszli do funkcjonowania razem całą dobę, tak?
Tak.
I że się okazywało, że się nie znają, że jest to ciężkie, że nie chcą. Ludzie zaczęli sobie zadawać pytanie, co lubią w tym partnerze, czego nie.
Mm.
Był, i, i przewaga często była, że więcej czego nie lubią jest po pandemii.
Mm.
Więc, a my z kolei z Pawłem, czy pandemia, czy nie pandemia, mamy ciągle te dwadzieścia cztery godziny na dobę razem, ponieważ my razem pracujemy. Robimy razem piosenki, robimy razem dzieci, jeździmy razem na koncerty.
Jeździmy też razem na koncerty i przyjeżdżamy z koncertów. Ja nie, nie ma tak, że jak było kiedyś, tak, że ja na przykład wyjeżdżałem w trasę, jakby wiesz, był ten klimat taki trasy i potem się z tej trasy wracało do domu i to było jakby takie odcięcie kompletne, nie?
Nie ma tak. Tak, nie ma nic osobno, bo... Znaczy ty, ja pamiętam, że ty, pos... ty masz takie postanowienie co roku, że ty będziesz pracował z kimś innym.
Tak, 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 tak. Znaczy nie w sensie, że nie, nie jakby, że nie kończymy naszej współpracy, a ja zaczynam z kimś innym, tylko po prostu yy, brakuje mi na przykład yy, takiego, że po prostu jeszcze z kimś bym, bym chciał yy, pracować.
To nigdy... Ale brakuje tego czasu, nie? Ale co robić?
No muza, nie?
Muzykę, no to dobrze, rozumiem.
No, tak.
No, ale więc my jesteśmy po prostu non-stop ze sobą i wszystko robimy razem.
<laughs> No. Bo nie ma czasu inna, na inne projekty.
Nie ma czasu na, na, na inne randki z nikim innym.
Mm. Tak.
Ja, ja myślę, że mi się nawet nie chce szukać, Paweł.
Bo to nie wyjdzie.
Hmm.
Robienie osobno.
Nie no, nie wiem, kurczę.
Nie, to nie, według mnie to nie wyjdzie, bo powiem, powiem szczerze, jaka jest moja filozofia życiowa.
Hmm.
I też patrząc na biografię dużych, znanych artystów, wiecie, jak są jakieś takie duety, które działają, to po co to, po co to zmieniać, skoro to działa, nie? Ja wiem, że są, że, że artyści, ja też tak czuję czasami, że kurczę, chciałabym wpuścić trochę powietrza. No to my wtedy robimy trójkąt, nie?
Hmm.
I taki, mówimy cały czas o muzyce i o pracy zawodowej, bo tutaj widzę dziwne
Nie no.
Tak, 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 tak.
spojrzenia na mnie.
Tak, trójkąt.
Wiecie, lepiej kogoś zaprosić do trójkąta, niż robić taką rewolucję i się może okazać, że to po prostu już nie będzie ta chemia, że to już nie zadziała. Po co zmieniać mm.
Hmm.
rzeczy, które działają? Po prostu.
Hmm.
Mi działa mój związek i dobrze działa też w pracy. My wciąż piszemy, uważam, fajne piosenki. Ja wciąż, jak przychodzę do studia do Pawła, on tam siedzi, ja zazwyczaj pracujemy w takim systemie, że ja piszę coś na, przy pianinie, tak zwany top line, czyli melodię i harmonię.
Hmm.
Idę do, wchodzę do drugiego pokoju, tam jest Paweł, tam jest studio i mu gram to, albo puszczam z dyktafonu. I on już zaczyna robić produkcję. I jakby jest ta chemia, to życie.
Hmm.
Próbowałam z różnymi producentami i muszę powiedzieć, że wciąż z nikim nie mam takiego porozumienia i takiej chemii jak z Pawłem, więc po co to zmieniać? Dla samej zmiany?
Hmm.
I, i co jest też ciekawe, ja wciąż obserwuję rozwój między nami, bo jest takie coś właśnie dzięki temu, że nie ma ślubu, że nie ma sformalizowanej relacji, to jest nieustanne staranie o to, by to trwało.
Hmm. Hmm.
To nie jest podszyte, chociaż wiesz, może to jest podszyte takim strachem troszkę, że kurczę, bo nie chcę tego stracić, ale to, to nie wiem, czy to jest właśnie strach, to jest coś takiego, co jednak napędza ten związek i tą relację i prywatnie, i zawodowo w dobrą stronę, o staranie się i o rozwój.
Hmm.
Jak Paweł na przykład coś tam gra, albo nie, ostatnio Paweł mnie zchallenge'ował, czyli rzucił mi takie wyzwanie i powiedział: Jezu, weź ty się zapisz na lekcję śpiewu. Wiesz, on mi to mówi po dziesięciu latach, ja śpiewam całe życie, nie? I taki liść od mojego partnera, nie? I ja tak, ja oczywiście doszło do kłótni, tak? Ja już trzasnęłam w studiu, powiedziałam, ja nie muszę z tobą pracować, ty myślisz, na twoje miejsce wyszło jest osób? Dziękuję. No i tak się zakończył ten dzień, ale tylko nie, to nie zakończył się dzień, tak się zakończyła ta godzina, tak?
Tak, tak.
Ponieważ ja mm, się obrażam, wychodzę, ale ja zawsze myślę o tym, co usłyszałam i dzięki temu, że on mi to powiedział, a i dzięki temu, że dzięki, dzięki Bogu mam autorefleksję, ja się odezwałam do takiej Kasi Rościńskiej na zajęcia wokalne. Jestem przeszczęśliwa, że to zrobiłam, ponieważ jest to nie tylko y, doskonalenie warsztatu dla mnie, ponownie, odkrywanie tego, jak inaczej można śpiewać, ale co najważniejsze, słuchajcie, ja się dowiedziałam, Że wokal i śpiew i nauka śpiewu to jest, to jest jakby rozwój duchowy również, ponieważ to, jak my mówimy, jakim głosem, to świadczy o tym, co my mamy w środku, co my przeżywamy, jakimi jesteśmy ludźmi, jakie skrywamy traumy, doświadczenia. Głosem i zajęciami wokalnymi prowadzonymi, tak jak przynajmniej ja tego doświadczam, można się rozwijać również duchowo. Więc nie pamiętam, co mówiłam. Mówiłam to, że mój partner jest super, bo ciągle rzuca mi wyzwania, rozwijamy się nawzajem.
Mm. Mm. Mm.
Ja też czasami mu mówię, że to czy tamto mi się nie podoba w produkcjach i żeby otworzył głowę i on też się obraża.
Mm.
Ale to zawsze jest challenge, to zawsze jest wyzwanie i ono zawsze nas doprowadza do fajnych momentów. Ja pamiętam, słuchajcie, wszystkie piosenki, które państwo słyszycie w radio, to są te, które były dla nas najtrudniejsze, najtrudniej, najtrudniejsze. Miały milion wersji, czy singiel jak w filmie, czy singiel Puch.
Mm. Mm.
To po prostu utwory, przez które jak droga przez mękę. Ale na koniec jakiś rozwój, jakieś poznanie czegoś nowego o sobie.
Mm. Mm.
Yy, zmierzam do czego, żeby postawić tu jakąś kropkę i puentę tej wypowiedzi. Zmierzam do tego, że słuchajcie, czasami kiedy usłyszycie jakby znowu, niczym się nie różnimy, nie różnimy. Mój związek jest pewnie taki sam jak e, wasz. Rzucamy sobie w twarz jakimiś, e, jakimiś wyzwaniami nawzajem i po prostu czasami warto wyciągnąć z tego, co najlepsze dla nas i dla rozwoju, bo kiedy my się zmieniamy, kiedy my się rozwijamy, kiedy my się ulepszamy, to zawsze to wpływa również na naszego partnera. Więc zamiast na przykład mówić do swojego typa czy do swojej typiary mm, zmień to i tamto, to faktycznie warto najpierw zacząć od siebie i jest szansa, że wtedy całe otoczenie też się nasze zmieni. Nie wiem, czy to jest...
Mm.
Może ty to lepiej spuentuj, Kotek, ty ładniej puenty robisz. Ty powiedz, że postawisz puentę.
Wiesz co, no ja mi przyszła taka myśl do głowy, że, bo to a propos tego związku, co powiedziałaś, a propos tego formalizowania, że to gdzieś tam się pojawił też w twojej wypowiedzi jakiś taki strach, lęk, ale też, że, że challenge, ale też, że pewne rzeczy działają inaczej, jak się ich nie formalizuje, a jak się zaczyna je tak jakby highlightować, jakby naświetlać, to one zaczynają mieć taką formę pewnej, pewnego rodzaju presji.
Może twoja puenta będzie bardziej... Ale że challenge sobie rzuć... A. Mhm. Że przyklepane.
Jak się pojawia pewne, pewnego rodzaju presja, to się zaczynają rzeczy inaczej dziać i ta natura tych rzeczy, które miały się dziać bez tej presji, już jest inna. I teraz y, puenta jest taka, że kiedyś y, mieliśmy takie wyjście na, na koncert i był...
To jest puenta, która jest historią kolejną. Kocham to.
Tak, a to jest puenta. <laughs> Mieliśmy takie wyjście na, na koncert i przed koncertem yy, przyszła osoba, która powiedziała nam coś takiego do muzyków, jak już sam sobie stoimy na, yy, Przed, przed, przed wyjściem na, na koncert, a my się staramy raczej tak, wiecie, no, wyluzować przed tym koncertem, nie? Żeby ten, żeby się tak po prostu, no bo jakieś tam się pojawiają emocje i jakiś stres.
No jasne, stres po prostu.
No i przychodzi taka osoba i mówi, teraz wszyscy gramy w jednym teamie, musicie mnie posłuchać, musi, każdy musi dawać z siebie wszystko. Jakby ka- i, i ta, musicie być na sto procent, nie?
Musicie być na sto procent.
No i teraz wchodzimy na scenę, nie? I po czymś takim, jeżeli ktoś już to za, jakby w pewien sposób sklamrował jakby tę te sytuację, to jest, pojawia się totalny w ogóle stres, nie?
Dodatkowy.
I jakby i jest i jeszcze wewnątrz takie coś, że kurde, mogło to się nie wydarzyć, nie?
Spina tak zwana.
Bo ja już byłem przyszykowany, żeby dać siebie wszystko, a ty mi powiedziałeś, daj z siebie wszystko. Ja w tym momencie robię, o, przecież ja chciałem dać siebie wszystko.
Aha.
Nie, no, nie wiem, czy to jest, no w sumie nie jest, nie jest chyba puenta.
Może jeszcze jakaś puenta. A inna puenta?
To nie jest chyba puenta.
A jaka jeszcze by mogła być puenta?
Że puenta jest taka, że ból, jeżeli czujemy ból, jeżeli czujemy pewien, pewien rodzaj bólu w jakiejś relacji, na przykład coś nam nie pasuje, to znaczy, że coś się rozwija, bo ból to rozwój.
Mhm. W kolanie? Tak. To jest dobra puenta. Że jeśli coś nam nie pasuje...
Powiedział Kashimua Kesiato.
Na to, a to, a to. Paweł Smakulski, na to, a to.
Mesato. Hacio Menato.
Chodź, chodzimy.
Chodzimy?
Czyli puenta jest taka, że jeśli coś nam czasami nie pasuje, coś nas zaboli, jak ktoś nam coś powie, to to jest rozwój. Dobrze to zrozumiałam?
Tak. No bo zobacz, jeżeli na, na przykład ty przychodzisz do studia i masz tam jakąś piosenkę i ja ją zaczynam robić i zaczyna, no i zaczyna się klasyczny dzień w studio, czyli e, po prostu e, jest fajnie, fajnie, fajnie i za chwilę każdy chce tam, e, nie no oczywiście, nie, oczywiście nie nasz, tylko in tamtych, nie?
Puenta, puenta. Jezus, uszy mi spadają, renifera. Ale to chyba nie nasz dzień w studiu. U nas nie jest fajnie. <laughs> U kogoś nie.
No tamtych artystów, tamtej pary. No i po prostu jest taki fajcik, fajcik twórczy, fajcik twórczy. Trochę tam obrażanko jakieś wjeżdża, trochę jakieś takie ten.
Zawsze.
I na końcu, słuchajcie, ostatnio była taka sytuacja, że na końcu ja wieczorem coś tam sobie jeszcze robię i rano Marcie puszczam piosenkę i ona mówi, k***a, to zajebiste, nie?
Nie, to było rano. No. A tak.
Mówię, no faktycznie zajebiste, ale zobacz, wczoraj się cały dzień żeśmy to żarli, że to, że nawet nie, bo inaczej, nie, nie skończyliśmy w ogóle tego, bo się pożaliliśmy, powiedzieliśmy, że nie robimy tego i, i koniec.
Dzień kłócili. Tak. Tak, po czym ty to rano puściłeś i całe emocje odpuściły, bo się okazało, że to jest fajne, co zrobiliśmy.
Tak. Więc, więc ból, ból to rozwój.
I znowu byliśmy razem. I znowu poprosiłeś mnie o chodzenie wtedy. <laughs>
Tak, ja mówię, chcesz ze mną chodzić? Ja mówię, no tak. No, ale jeżeli będziesz puentować już w ogóle rozmowę, to jeszcze musi po- pojawić się wątek The Cure.
The Cure, chcesz powiedzieć.
Mhm. Nie, bo właśnie to ty mówisz, że nie jesteś do końca tym wystarczającym.
Ale płacą ci za marketing, czy co?
E, do, nie, nie, bo No to serce bardziej.
Masz deala takiego współpraca. Teraz, drodzy słuchacze, współpraca. Paweł mówi o zespole The Cure.
Nie, bo to właśnie jest ciekawe.
<laughs> Hashtag współpraca. No słucham.
W ogóle ciekawa historia z wczoraj.
Ostatnia, no.
Ja sobie słucham ostatniej płyty The Cure i czytam teksty, bo tak mam, bo jak się zajaram, to czytam teksty i w ogóle tam sobie patrzę, nie?
Och.
A rzadko mi się to zdarza, bo rzadko się w ogóle ostatnio jarałem jakąś muzą, więc to akurat było takie fajne. I w tym czasie za chwilę ściągam sobie te słuchawki, a Marta, która nie przepada za swoim The Cure,
Nie, nie to, że nie przepadam.
po prostu uważa, że to nie są fajne piosenki. Znaczy nie, w sensie Marta uważa, że to jest totalnie nieemocjonalne i to jest w ogóle ciekawa historia odnośnie chłodna muza, a ja uważam, że to jest mega emocjonalne i mega niechłodna muza.
Chłodna muza.
Znaczy to jest oczywiście trochę chłodna, ale ta, ta emocja do mnie trafia.
No i to...
No dobra, nie, yy, nieważne.
Nieważne.
I yy, od, od, odkładam te słuchawki i mówię, ty, jakie zajebiste teksty po prostu są, tak mi się w ogóle one podobają, świetne teksty, nie?
Jakieś świetne teksty.
A Marta mówi, weź zobacz, nie? A on patrzy, mówi, no kurwa, wierzę, nie? Po prostu zobacz na to, co przed chwilą napisałam. I ona w tej samej y, sekundzie, znaczy w tej samej minucie, kiedy ja, ja sobie czytałem ten teksty, ona napisała bardzo podobny tekst o podobnej tematyce.
Hmm? Tak było. To było w pociągu.
Więc to jest w ogóle jakby zastanawiające.
Relacja Gdynia-Kraków wczoraj i około godziny dziewiętnastej dwadzieścia.
Tak. Hmm.
Ale to jest ciekawe i to jest też potwierdzenie na to, że my jesteśmy, Pablo, połączeni ym, telepatycznie nicią. No bo ty czytałeś, ja napisałam.
No ale, ale Dragan ci nie odpisał, nie?
I teraz The Cure się do mnie...
Więc nie wiadomo, czy ty mówisz prawdę, tak.
Robert Smith, on się nazywa? Ten z The Cure? I teraz przez to, że ty w momencie, w którym ja byłam w procesie twórczym i pisałam tekst piosenki, słuchałeś Roberta Smitha, to on teraz się do mnie odezwie, że to jest pośredni plagiat.
No.
Jak on y, się dowie.
Myślę, że Robert Smith się nie, nie odezwie do, do ciebie, tak mi się wydaje, jak było na Hall of Fame, jak odbierali nagrodę i szli i pani zapytała się go dziennikarka, Robert, witam cię serdecznie, w ogóle tak, jak tak miło cię poznać, jesteś tak samo podekscytowany jak ja? A Robert powiedział, no.
Nie bardzo. Ta historia odnośnie The Cure pokazuje trochę tego, to, że my patrzymy zupełnie w inny sposób na te same rzeczy. Czyli na przykład y, ty uważasz, pies, ty patrzysz na piosenkę, słyszysz piosenkę i słyszysz na przykład często jak produkujesz inne rzeczy, a ja inne.
Kurde, to w ogóle w inną stronę poszło, ale dobra. No. Mm.
I to jest też ciekawe, że tak naprawdę wiele nas dzieli, a jeszcze więcej łączy. I też myślę sobie, że jak taką napisałam kiedyś, słuchajcie, znaczy jestem w trakcie pisania książeczki dla mojego synka Leonarda i napisałam tam takie zdanie, taki mam koncept na tę książkę, że po prostu różne postaci patrzą na tę samą rzecz, ale widzą zasadniczo różne rzeczy. Czyli na przykład patrzą w gwiazdy i jedna postać mówi, ja widzę gwiazdy piękne, a ktoś mówi, e, ja tam widzę tylko kamienie.
Mm.
I to jest niesamowite, bo to jest taka prawda o ludziach, często o związkach, o parach, że patrzymy w gwiazdy i jeden widzi piękne, świetliste, metaforyczne gwiazdeczki, a ktoś po prostu mówi, nie, to są po prostu skały, jakieś, kurde, kamienie na niebie.
Mm.
Patrzymy na to samo, widzimy różne rzeczy i chyba chodzi o jakąś taką otwartość, by dopuszczać różne definicje tej samej rzeczywistości.
Mm. Ja to jest chyba ta, to jest taki pan, trochę panteizm, tak to się nazywa?
Nie wiem, Paweł.
Że my jesteśmy światem, a świat jest nami, że wszyscy jesteśmy jednością, tak?
Mhm.
Że to jest jakby po prostu, Bóg, że Bóg jest wszystkim.
Mhm. Nie wiem, bo chyba nie, bo...
Po prostu.
Nie, no ja mówię o czymś innym.
A, ale nie, ja mi się to z tym...
Ja mówię... Tak się skojarzyło, ale ja mówię o czymś innym.
Mhm.
Mój przekaz jest taki, że patrzymy na te same rzeczy, a tworzymy różne definicje tych samych rzeczy. I teraz zauważcie, że to jest podwalina i fundament w większości konfliktów w parach.
Tak. Mm.
Że ty chcesz no, powiedzieć, nie, to są gwiazdy, nie, powiedz, to są kamienie.
Mm. Mm.
A obie opcje mogą być prawdą. I to jest mój sposób trochę na to, by przetrwać w tym związku. Bo naprawdę jest ciężko mi, kiedy ja tworzę piękną melodię i mówię do Pawła, co o tym sądzi, a on mi mówi coś o hi-hatach, czyli o elementach perkusyjnych. I mówi, że to jest wspaniałe.
Hmm.
No więc
Nie wiem, to, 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 tak, trochę tak spłaszczyłaś to.
to jest trud.
No ale dobra, jak się kłócicie, jak na przykład, no popatrzcie na tę ścianę i ona jest niby żółta, ale taka trochę pomarańczowa.
No.
I dla ciebie ona jest żółta, dla ciebie pomarańczowa.
Tak. Tak.
Yy, I je, wy jesteście jacyś tacy, że nie, tu ja mam rację.
No właśnie nie, właśnie my się
Mm.
No.
staramy, staramy się dopuszczać to, że każdy z nas naprawdę widzi inny, kurde, kolor.
A jak się kłócicie, to sobie y, obrażacie się na trzydzieści minut i wracacie.
Tak, obrażamy się na, no ja do, do godziny raczej, nie?
Tak, tak, około. No to... No ja może troszkę krócej chyba.
Bo potem trzeba się, się pogodzić i wrócić i wejść w kolejny konflikt.
Mm.
O, o kolejny...
No tak, bo musisz odpocząć, żeby zacząć now- nową wojnę, tak? Musisz naz- nazbierać znowu środki.
Tak, to jest niekończąca się wojna i, go, i pogodzenia.
No. Ale to tak, że sposobem na idealny związek jest po prostu zaciśnięcie zębów i przetrwanie tego jakoś do końca.
Ja jestem, ja staram się zakrzyczeć. A ty? Jaki masz sposób wojenny?
Tak.
Ja drę gębę.
Kurczę, no ja, ja chyba nie mam jakiegoś takiego sposobu. Ja mam taką hmm. z kolei takie spostrzeżenie, że, że tak, ja jestem, ja, to, to, ja jestem thinkerem, no, więc ten overthinkerem, więc no, więc ja jak się zaczynamy kłócić i, i ja mówię jakiś argument, a już widzę, że tamten ton jest coraz wyżej, coraz wyżej, coraz więcej tych słów, to ja, za, to ja zaczynam mieć coraz mniej tych słów, coraz mniej tych słów, mówię, to obra w sumie, ale też jest taki moment, że no musi ktoś na przykład um, odpuścić i często jest tak, że ja, czasem jest tak, że ty odpuszczasz też, nie?
No tak, ty zaczynasz siedzieć smutny. O Jezu, to jest wykańcza mnie. Ja jestem doer. Ja robię. Zależy, jaką ja mam skalę. Odpuścić. No jasne, kurde.
Więc
Zawsze trzeba sobie zadać pytanie, czy chce mi się szukać nowego chłopaka.
No tak, dokładnie. Wiecie, to ile to jest roboty?
Ja wam dziękuję bardzo.
Trzeba iść na imprezę. Trzeba tam pojechać na tą
Boże, czy
Na
imprezę, tak?
ubrać się na imprezę.
fuertę trzeba.
Na fuerte.
Ale trzeba się ubrać, wiesz, pomalować, wiesz, musisz pić alkohol.
Bilety, wiesz. Stara. No nie, no nie trzeba pić alkoholu, nie, ale wiesz.
Nie?
Inni tam coś robią, coś chce robić z nimi, wiesz co chodzi.
Wciągać puch.
Nie możesz sobie siedzieć na, na TikToku, a przerzucać, nie?
Nie możesz siedzieć w telefonie na randce kompletnie.
No, <laughs> no bez sensu, no to jaki to ma sens?
Masakra. A, a my normalnie ty telefon i spędzasz czas.
Hmm. No cyk, nie? No i osiem lat jakoś tam pykło, nie? Pyk, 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 pyk.
No pykło. Ja w prawo, ty w lewo palcem na ekranie.
No. Także
Bardzo dobre. Więc słuchacze, jeżeli sypie wam się w związku, to po prostu patrzcie w ekran, oglądajcie TikToka i spędzajcie czas.
tak. I w ogóle ignorujcie pan partnera.
<laughs>
<laughs>
Jezus, demoralizacja totalna.